Siemano moi drodzy, witam serdecznie w najnowszym odcinku. Dzisiaj mamy o książkach, dużo książek jest i żadnej nie przeczytałam w całości, bo to jest trochę taki film, że Wam opowiem o tym, co mam za książki ciekawe i jednocześnie może trochę zmotywuję się do tego, żeby którąś chociaż dokończyć, bo teraz jest piękne słońce, jest cudowna pogoda, ja chcę ciągle wychodzić na dwór i nie czytam tyle, co w ostatnich miesiącach, więc tak sobie pomyślałam dwa w jednym, trochę kop dla mnie, a trochę może coś ciekawego dla Was. Przekrój dzisiaj książek jest przedziwny. Mam naprawdę bardzo dużo, bardzo różnej literatury. Mam nadzieję, że Wam się coś z tego spodoba. Zaczynamy od tej książki, co w ogóle zero zdziwienia, nie? Zero zdziwienia. Cycki, czuła biografia piersi, taki tytuł nosi ta książka. Doszłam do połowy dopiero. Powiem tak, jak się zabierałam za tą książkę, to co trochę miałam takie po prostu napady wzruszenia, że aż mnie tutaj ściskało. Ciężko mi się to czytało, ale myślę, że to jest taka pozycja, którą wiele osób może nawet powinno przeczytać. Na pewno przeczyta z chęcią i z zadowoleniem. Myślę, że to jest też coś takiego... Tam jest dużo mądrych rzeczy w tej książce, dużo takich uświadamiających, ale też jest mnóstwo takich wzruszających momentów, więc tak podejrzewam, że jeżeli to są Wasze klimaty, to będzie fajna książka dla Was. Ja planuję kupić tą książkę i dać kilku kobietom w moim życiu. Taka fajna jest to rzecz. Taka fajna jest to rzecz. Tak jak mówię, dosyć ciężko mi się ją czytało i trochę za dużo tych wzruszeń było, więc ją tak odkładałam, odkładałam, odkładałam i mówię, doszłam do połowy, ale na pewno doczytam ją do końca i jak ją skończę, to wtedy wrócę do Was i dam znać, jak mi się podobało. Dalej mamy Czarnego Łabędzia. Ja się za tą książkę zabierałam z takim entuzjazmem, jak chyba za żadną inną w ostatnich miesiącach i trochę się zawiodłam, szczerze mówiąc, bo to jest taka książka... No dla mnie trochę nudnawa. Nie wiem, czy powiedziałam cały tytuł. Czarny Łabędź. Jak nieprzewidywalne zdarzenia rządzą naszym życiem. I ja nastawiłam się na to, że to będzie książka, która jakoś mi tam poodmienia moje poczucie rzeczywistości i podejście do tej rzeczywistości. I trochę to traktowałam na takiej zasadzie, że jakieś przewroty ostre w moim życiu się wtedy działy i mówię, teraz będę to czytać i może po prostu będzie mi jakoś lżej. I tak czytałam i czytałam, i czytałam i miałam wrażenie, że to jest dosłownie cały czas to samo. To znaczy pada jakaś teza, następnie teza ta jest poparta przykładami i później pada znowu ta sama teza i jest poparta następnymi przykładami, jest znowu ta sama teza i następne przykłady. I przeczytałam może z 1/3 albo 1/4 tylko tej książki i powiem szczerze, że już mam jej dosyć. Już nie będę podejmować kolejnych prób, sprzedam ją gdzieś puszczę dalej w dobre ręce, bo dla mnie to było zdecydowanie coś zbyt ciężkiego. Wiem, że są, może nie tyle ciężkiego, co nudnego, o właśnie w tą stronę powiem. I wiem, że są takie bardzo skrajne na ten temat opinie, że albo to jest książka, która w ogóle komuś odmieniła życie totalnie, albo że czytał i stwierdził, że no nuda i nie będzie mu się to podobało. Nie słyszałam żadnych takich pomiędzy. Jeśli ktoś to czytał, piszcie proszę w komentarzu, bo jestem mega ciekawa, jakie są wrażenia, bo tak jak mówię, u mnie nastawienie było jedno, a później przy czytaniu troszkę mi siadło.
To jest wspaniała książka, to jest tak wspaniała książka, że aż się cieszę, że ją kupiłam. Leksykon dzikich kobiet. I na początku to miałam do niej takie ambiwalentne uczucia, bo zaczęłam to czytać. Ona jest zrobiona w ten sposób, że o tu na przykładowej stronie Wam pokażę. Mamy jakiś obrazek i tytuł tego opowiadania, które będzie tutaj się działo lub postaci, która będzie tam występować. No i informacje, z jakiego to jest kraju. A następnie jest taka notatka od autorek, która trochę ugruntowuje tą historię, tą taką powiedzmy część merytoryczną tutaj zawarły. O, a następnie na tej kolejnej stronie już jest jakiś fragment albo całe to opowiadanie dotyczące rzeczonej postaci. No i teraz tak. Zaczęłam to czytać i pierwsze kilka opowiadań to miałam takie, to jest coś odwrotnie. To powinna być najpierw ta historyjka, a potem wyjaśnienie, no bo jak ja przeczytam to wyjaśnienie, to już ta historyjka jest jakby powtórzona. No ale później przechodziłam do kolejnych i kolejnych i kolejnych i kolejnych tych historii, kolejnych tych postaci i wtedy się okazywało, że to musi być w tą stronę, bo tak jest jedynie sensownie. To jest fajna rzecz, jak ktoś no, po prostu ciekawy jest różnych kultur, różnych rzeczy, różnych postaci kobiecych występujących w różnych regionach świata. Bardzo mi się podobała ta książka. Ona jest taka, żeby położyć na stoliku kawowym albo gdzieś, nie wiem, gdzie ktoś chce czytać tylko przez chwilę. Fajna rzecz, jak ktoś nie ma na przykład takiego nawyku czytania, a chciałby go nabyć, to wtedy można sobie położyć książkę też przy łóżku i codziennie wieczorem przeczytać takie jedno opowiadanie. Takie trochę bajki dla dorosłych, ale z takim historycznym uzasadnieniem z boku, powiedzmy. Tak jak mówię, mega mi się to podobało. Bardzo dużo ciekawych postaci kobiecych, o których nie słyszałam nigdy wcześniej, część o których słyszałam wielokrotnie, więc naprawdę fajna sprawa. Bardzo, bardzo przyjemna, też ładnie wydana. No cóż, mogę powiedzieć jeszcze. Polecam, po prostu polecam. I tutaj mi zostało chyba z 5 opowiadań, także już praktycznie mogę powiedzieć, że to jest przeczytana książka, nie? I to chyba z tego całego zestawu to będzie jedyna taka. Bibliotekarka z Saint-Malo. No za to to też się zabierałam jak pies do jeża. Chyba z 10 prób już miałam i nie wiem, czy przeczytałam 1/4 tej książki, chyba jeszcze nawet nie. To jest historia dla mnie, to jest historia miłosna osadzona w czasie wojny. I dość ciężko mi się to czytało, nie ukrywam, takie jakieś te miłosne uniesienia i w ogóle tak czytam, czytam i mówię, nie, to jest nie dla mnie teraz, po prostu nie mogę dźwignąć tej książki. Jednakowoż wiem, że historia tutaj zawarta i cała fabuła, która się dzieje, może być niesamowicie ciekawą książką dla osób, które lubią takie nawiązania historyczne. Myślę, że to jest bardzo taka w przyjemny sposób napisana książka o niezbyt przyjemnych czasach, co jest ciekawe. Nie spotkałam się jeszcze nigdy z czymś takim. Mówię, mnie tu przez ten romantyczny wątek tak trochę odsunęło to i myślę, że wrócę do tego, jak będę trochę w lepszym stanie, może pod koniec wakacji.
Ale tak, chciałam gdzieś tam zasygnalizować, że jest taka książka, myślę, że wiele osób będzie naprawdę zachwyconych nią. Warto sobie przeczytać tam ten opis z tyłu, jak będziecie przeglądać na przykład gdzieś, nie wiem, sklepy czy co, bo może to akurat będzie coś dla Was. Piekarnia czarodzieja to jest kolejna pozycja, którą zaczęłam czytać i też ją tak czytam sobie na raty, ale nie dlatego, że nie mam na nią ochoty, tylko dlatego, że ona jest tak bajkowa i tak przecudna, że oszczędzam ją sobie na takie momenty, kiedy chciałabym po prostu uciec od świata. Dostałam tą książkę od jednej z Was, pozdrawiam serdecznie i dziękuję jeszcze raz. Przyszła mi taka paczka tutaj na adres do firmy i niespodzianka w niej właśnie była taka zawarta. Ta książka jest taką bajką dla dorosłych, która ma miejsce w piekarni i jest tam wszędzie poprzeplatanych różnych rzeczy ze sobą wiele, trochę takich bajkowych, trochę takich realistycznych opisów, trochę takich rzeczy może wywołujących nawet delikatne poczucie, czy tam ukłucie, może lęku. Bardzo jest to dziwne i bardzo dobrze się to czyta. Czy bym to zaliczyła do tej kategorii książka szmata, że tak po prostu przelatuje od ręki? Raczej tak. Fajna, lekka lektura. Wiele osób myślę, że ucieszy się z czegoś takiego, bo no właśnie pomaga się trochę oderwać od rzeczywistości i jest właśnie taka lekka. Poza tym wątek jest tak konkretny, powiedzmy, że jak się nawet ją odłoży i za tydzień wróci do czytania, to od razu się przypomina, co tam się działo, więc bardzo, bardzo fajna rzecz. Tu mam książkę, której jeszcze nawet nie zaczęłam, dosłownie wyjęłam ją kilka dni temu z kartonu, bo udało mi się ją dopiero co kupić. Jeszcze udało mi się wyrwać papierową wersję, bo były już tylko w Empiku chyba e-booki i audiobooki. Niewyparzona Pudernica, Narodowe Kalendarium Prawdziwego Polaka. To jest mój ziomuś, moja ziomkini, ta dziewczyna, która to napisała. Nie wiem jeszcze, o czym jest ta książka, starałam się nie zaglądać, nie czytać żadnych opisów, chcę sobie zostawić niespodziankę. Jedno, co przewiduję, znając Pudi, to raczej to nie będzie książka dla osób, które powiedzmy nie pozbyły się jeszcze kija, <laughs> albo bardzo są wrażliwe i łatwo je obrazić, to jak znam życie i jak znam Pudi, to to może być książka, która takie osoby będzie obrażała, więc lojalnie uprzedzam, ale jak ktoś ma takie poczucie humoru, myślę, i właśnie taką luźną gumę do życia, to może być to coś nie do żucia, do życia. To może być coś ciekawego. Ja staram się zawsze moich ziomków i moje ziomki nie wspierać, także tutaj zakupiłam tą książkę, na pewno ją przeczytam i myślę, że nawet przełożę ją sobie na górę tego mojego stosu, który normalnie tam mieszka na łóżku. To wyciągnęłam w ogóle z mojej torby podróżnej. Dziennikarz Macieja Kaźmierczaka. Ja w ogóle uwielbiam profil na Instagramie tego pana. Lepiej nie będzie się nazywa i to jest tak moje poczucie humoru. Naprawdę tak moje poczucie humoru, że chyba drugiego takiego będzie ciężko znaleźć. Jeśli chodzi o tą książkę, to nie czytam jej tak ciągiem, nie dlatego, że nie jest ciekawa, tylko dlatego, że też ją sobie oszczędzam. I tak jak mówię, ona podróżowała ze mną przez długi czas, była albo w plecaku, albo w walizce i po prostu czytałam ją tylko w pociągach. Nie wiem, czy dzisiaj trochę jej nie ugryzę, bo ciekawa jestem, co tam się będzie dalej działo. To jest taki kryminał bardzo ciekawie napisany, bo z różnych perspektyw tam się ogląda sytuację.
Co mnie zaskoczyło najbardziej, to to, że czasami są tak konkretne opisy, zwłaszcza kobiet, że tak czytam i zachowania, w sensie nie jak wygląda ktoś, tylko zachowania tych osób i tak czytam, mówię wow, to chyba bym trochę się obawiała, nie? Jakby mnie ktoś <laughs> tak obserwował dokładnie. Dużo takich realiów naszych na ten moment, taka bardzo bieżąca jest ta książka. Myślę, że wiele osób może być zainteresowanych. Nie wiem jeszcze, jak się kończy, czy rozwali mi głowę, czy nie, bo wszyscy mi obiecywali, ci co czytali, moi znajomi, że na pewno. Więc jak dokończę, to dam Wam znać. Teraz czeka mnie znowu podróż pociągiem niebawem, więc myślę, że ją wtedy dokończę, a dzisiaj to pewnie sobie zrobię jeszcze tam taką krótką sesję z 2 godziny czytania. No i na koniec, przepraszam, jednak jest cała książka, którą wykończyłam, do ostatniej strony przeczytałam i tu nikt nie jest chyba zdziwiony. Paulina Świst, Fighter, ta najnowsza jej książka. Ja jestem absolutną fanką i ja tutaj używam tego słowa z premedytacją. To nie jest tak, że ja lubię, nie? To ja jestem fanką, jestem zupełnie bezkrytyczna, przyjmuję wszystko, kupuję wszystko, co ta osoba wydaje, naprawdę. To jest kolejna książka tego samego typu, tak jak wszystkie poprzednie, że tam jest jakaś taka fabuła niezbyt zaawansowana, bardzo dużo opisów dla dorosłych i, prawda, wulgarny język, także <laughs> wszystko to, co mi pozwala się oderwać od rzeczywistości. Uwielbiam te książki, chociaż tutaj wyjątkowo było tak trochę więcej fabuły, muszę przyznać. Aż byłam zdziwiona, tak czytałam się, zastanawiałam, czy to było z kimś razem robione, czy nie. I jedna rzecz, która mnie tak trochę, może nie tyle zaskoczyła, co to było miłe znaleźć coś takiego w tej książce, to takie opisy, które sugerują, że osoba pisząca ma mega duży dystans do tego, co się dzieje, do tego, jak ją ludzie przyjmują, jak ją ludzie odbierają i jak o niej ludzie mówią. Takie przynajmniej ja odniosłam wrażenie, czytając tą książkę. Bardzo bym chciała przeczytać kolejną część. Już tam gdzieś mi ktoś pisał, że być może się to pojawi niebawem, czy że już jest skończone, aż tak do końca nie pamiętam. I co jeszcze? I jeszcze wiem, że z Kwiatu Paproci wyszła Katarzyny Bereniki Miszczuk jakaś nowa część. Jeszcze jej nie mam, ale na pewno ją kupię i na pewno ją przeczytam, bo też jestem wielką fanką. No i to byłoby na tyle. Teraz ja się czuję zainspirowana, żeby dokończyć chociaż tam, nie wiem, z połowę tego, co tutaj Wam wywlokłam. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, był w jakiś sposób przydatny, pomocny, albo że chociaż czas spędziliśmy miło razem. Jak macie jakieś lektury takie na wakacje, piszcie w komentarzu, to jest zawsze najfajniejsza taka sprawa, że można sobie pogadać i dużo osób znajduje polecenia. Ja również do tej grupy się zaliczam. Co tam jeszcze? Aha, to co powinnam powiedzieć na koniec. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i subskrybujcie mój kanał, nie? Zawsze o tym zapominam. Powinnam sobie kartkę gdzieś tutaj na lustrze przykleić, żeby za każdym końcem odcinka mówić Wam takie rzeczy, ale zapominam. Dobra, dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za oglądanie, życzę wszystkim cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie!